Drodzy rodacy, już niedługo, jeśli nie wydarzy się nic śmiesznego, będziemy mogli poudawać, że możemy sobie coś wybrać. A w naszym teatrze kandydatów mamy wielu. Jeden, myślę, można śmiało powiedzieć, jest inteligencji ponadprzeciętnej, który zgasić potrafi każdego i chce nas ochronić przed, no powiedzmy, pewną grupą ludzi, co mu się chwali. Jest on jednak bałwochwalcą, gdyż zamiast czcić jedynego prawdziwego Boga, czci Królową Niebios. A kto jest bałwochwalcą, ten nie boi się Boga, a kto nie boi się Boga, ten nie może być mądry. Ale za to jest inny, młody kandydat, który chce wprowadzić do polskiej polityki nową jakość i który chce, abyśmy też mieli proste i niskie podatki, tylko że on również, zamiast czcić jedynego prawdziwego Boga, Stworzyciela nieba i ziemi, czci Królową Niebios. A czy komuś, kto lży Boga bałwochwalstwem, można zaufać? No, nie sądzę, dlatego uważam, że pożyteczniej będzie nam, zamiast iść podpisywać się na dowcipnych kartkach, pomodlić się, aby Bóg był dla nas łaskawy.